Jeśli Bóg zechce, jeśli cię do tego wybierze, żeby ci pokazać swoją miłość, to wcześniej, wcześniej przeprowadzi cię przez cały szereg bolesnych rozczarowań. Rozczarujesz się w stosunku do ludzi, którym ufałeś, których podziwiałeś, których lubiłeś. Rozczarujesz się wobec członków, najbliższych członków twojej rodziny. Rozczarujesz się ostatecznie także w stosunku do tych, których miałeś za proroków i nauczycieli. Po co? Żeby ci pokazać, że tylko Bóg jest godny miłości. Tylko On zasługuje, żeby Mu naprawdę ufać. I potem jeszcze powtórzyła, ale pod warunkiem, że Bóg zechce ci to pokazać.